Dzisiaj kilkanaście minut przed godziną siódmą dyżurny grójeckiej komendy otrzymał informację o wypadku drogowym w miejscowości Lasopole. Na miejsce natychmiast skierowano policjantów, którzy wraz z technikiem kryminalistyki i prokuratorem rejonowym wykonali czynności procesowe. Jak wstępnie ustalili pracujący na miejscu mundurowi, doszło do zderzenia czołowego Citroena Berlingo i Suzuki Ignis. trzydziestotrzyletni pasażer Citroena i dwaj mężczyźni w wieku czterdzieści dziewięć i dwadzieścia sześć lat podróżujący Suzuki ponieśli śmierć na miejscu. Kierowca Berlingo trafił do szpitala. Droga była zablokowana przez kilka godzin. Wszelkie okoliczności tego zdarzenia wyjaśni prowadzone postępowanie. Policjanci apelują do kierowców, aby zachować ostrożność i rozwagę. Pamiętajmy, aby dostosować sposób jazdy czy prędkość pojazdu do panujących warunków na drodze.